Co?
Zakupiłam sobie właśnie od ulicznego sprzedawcy ze skutera taki bardzo słodki precel oblany miodem z sezamem chyba, albo jakimś syropem kokosowym, nie wiadomo. Spróbuję.
I tutaj siedzą babeczki naokoło, takie starsze, i zaczęły Martę obgadywać, że o, przyszła, kupuje. Ale nie rozumiemy, co oni tam gadają.
Tak, było całe wydarzenie. Mm, dobra.
Z tego stawu ryby są trzymane, później filetowane i jadą na Europę. Tak pan powiedział. Fabryka ryb. To, co się tutaj pluska, tak wszystko, to są ryby pluska, jakby uderzające o powierzchnię. A po drugiej stronie taki przejściowy staw. Takie kaczuszki tu pływają. Bardzo ładne. Takie tu marty chodzą. Bardzo ładne. Tam są nasze skutery. A tu, o, a tu Marta. Nagrywasz?
Mhm.
Słowa fabryka, pokaż tutaj o muszki, to wszystko takie o kokonat, proszę bardzo. I tutaj robią. No, kupiliśmy sobie fabrykę, bo tu wszystko tanie i nam robią takie o fajne. <clears throat>
Luźna atmosfera.
Tak, mają tam jakąś tablicę, coś sobie piszą kredą, ale tam nie wiem. Ale ci tam, co obierają, to są dopakowani wszyscy tutaj.
Mhm.
Ci Wietnamczycy, co tutaj robią. Jest taka siłownia.
Like gym. Hmm? This is like gym. Yeah, <laughs> yeah, yeah, yeah. Here the also woman, you know, they get out the coconut meat from the coconut shell, you know.
Aha. Aha.
But the woman now uh, relax now.
Pan przewodnik powiedział, że to wszystko to jest z tych starych, wysokich takich kokonatów, bo mają więcej tego miąższu i tego wszystkiego w sobie, a te młode, te niskie to tylko do picia biorą, bo, yy, bo nie mają te, tyle tego miąższu w środku do przeróbki.
Mhm. Mhm.
And this one after is open it, and another coconut tree from here.
No. A, okej.
So we can put under row, and about five years we have a coconut coconut.
Aha. A. Mhm. Okej. Tutaj pan pokazuje, że tutaj jest takie do, do młode, młody ten, młode drzewko i to sobie sadzą i to za kilka lat wyrośnie i będzie dawać następne owoce.
Mhm.
No to co, oni tu robią sobie cegłę z gliny. Tam mają taką maszynę z różnymi końcówkami, sobie formują różne cegły. Takie wychodzi. Później to przenoszą tutaj. To schnie, aż jest twarde. Później wrzucają to do pieca. Ten piec to wypala i później rzucają to po prostu tak na drogę, na słońce na dziesięć dni i to się dalej suszy. I później mają gotową cegłę z tego.
I po wypaleniu jest taka czerwona, jak ta.
How much is burning?
Huh?
How long? How long time?
Oh, it's about uh, three weeks, twenty days.
Burn. twenty days?
Yeah.
Okay.
twenty days burn it all the time, all the time, you know? They burn it like this.
Okay.
They close, you know? They close and burn it.
Uh-huh. Okay.
Podczas palenia jest zamknięte.
And uh, twenty days, and uh, waiting about more ten days.
A oni to wypalają czterdzieści, znaczy gotową cegłę mają po czterdziestu dniach. To siedzi w piecu u nich dziesięć, e, nie, on powiedział dwadzieścia dni i kolejne dziesięć, żeby to wyjąć, to musi im ostygnąć jeszcze.
Mhm. Mhm. Mm.
No i dziesięć dni na słońcu. O, tutaj jest, this is for, a, to make fire.
For make fire from the rice, rice, you know?
Mhm. This is rice. Okay.
Od, odpady.
Yeah, but when after they get uh, already right the husk, we burn it.
A, okej. Zmucony taki ryż, oni tam palą to. I no, wszystko wykorzystują, tak?
Mhm.
I mają tutaj, możesz pokazać, tutaj mają pełne kubki tego. Pewnie to łopatami tam dorzucają, no.
Mhm. To jest trzcina cukrowa. Tak wygląda jeszcze przed czyszczeniem. Tu jest maszyna do czyszczenia. A tutaj jest stanowisko do robienia już napojów. I tutaj jest taka maszynka, przez którą się przeciska tą trzcinę. Wychodzą takie już zmielone resztki i wychodzi sok.
Trzcina cukrowa. Z tego mamy napoje. I to tak oczyszcza. Tam wychodzi takie czyste. O, proszę bardzo. Tam wychodzi czysty patyk, tu pan wkłada takie...
Mhm.
Tak, i to ładnie tak oczyszcza. O. Cała produkcja.
To jest zrobione z lodem. O, tak wygląda ta czysta trzcina. No i będziemy kosztować. Jest pyszna, zdrowa. Dzisiaj jest taka lekko bardziej zielona. Wczoraj była taka trochę żółta. Jak w smaku?
Ta jest lepsza.
Czyli pyszna.
Witam Państwa w naszym pokoju w Ben Tre. Pokażemy Wam teraz, jak mieszkaliśmy przez kilka dni. To jest nasze wielkie łóżko. Ma bardzo funkcjonalny zagłówek, można tu było schować sobie różne rzeczy. Em, tutaj mamy typowy dla Wietnamu niski stolik i niskie krzesełka. Em, szafa. No i najważniejszy element pokoju, klimatyzacja. Teraz zapraszam dalej. Tak to wygląda przed domkiem. Tutaj mamy darmową wodę pitną. Możemy sobie brać ile chcemy. Tutaj, jak widzicie, są, jest piękny ogródek z kwiatkami, z palmą kokosową. Um, chodźcie dalej. Tutaj mamy drzewo z pomelo i są już takie dojrzewające, duże. Tu w ogródku. Tutaj dochodzimy do jadalni, która jest na zewnątrz. Przy tych stolikach sobie jedliśmy śniadanka albo kolację. A tutaj widzicie kwiatki, które na pewno poznajecie. W Polsce są hodowane w doniczce w domu, ale tutaj dorastają do naprawdę imponujących rozmiarów. Tutaj takie piękne. Oczywiście kolejna palma. A do łazienki idziemy tutaj. Tutaj na tyłach mamy taki zielony zakątek. Do wyboru, do koloru jest sześć kabin. I to jest taka typowa łazienka w Wietnamie, która głównie składa się z Kibelka i prysznica, takiego bez brodzika. I w, w kibelku obowiązkowo jest um, coś a la bidet, ale taki, um, taki kranik, żeby można było się podmyć. Um, no i w sumie tak to wygląda. Tutaj macie zlew jeszcze do mycia rąk. Wszystko jest, co potrzebne. A jeszcze można ten nagrać. A tutaj jak się wychodzi z łazienki, to rośnie papaja. Tam widzimy jeszcze kolejną palmę kokosową. I na dole takie piękne kwiaty, które też w Polsce się hoduje w doniczce, ale nigdy nie widziałam jeszcze, żeby były tak duże.
Chcesz zdjęcia?
Mhm.